Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry. Pani w jakiej sprawie?
Przychodzę do pana z taką małą prośbą. Otóż potrzebuję wpisu do indeksu.
A pani uczęszczała na moje zajęcia?
Oczywiście.
Jak nazwisko?
Kowalska. Sonia Kowalska.
No jest pani w mojej grupie, ale ja pani sobie nie przypominam. Może pani wytłumaczyć? Przecież ludzie tu przychodzą na każde zajęcia, przychodzą na zajęcia dodatkowe, a pani przychodzi do mnie na koniec zaliczenia, na koniec semestru i chce pani zaliczyć. Na piękne oczy? Jak pani w ogóle przyszła na ten egzamin?
Nie chodzi o to. Chodzi o to, że... No, no bo... bo ja mam...
Niech się pani streszcza.
Ja mam rodzeństwo, małe rodzeństwo. Chorzy.
Ale to chyba rodzice są od wychowania dzieci, a nie pani.
A ja nie mam rodziców, dobrze?
Przepraszam, ale myślałem, że... Ale to chyba można po pogodzić wychowanie rodzeństwa z nauką.
Tak pan myśli.
Oczywiście. A jeśli nie, no to nie, ka nie każda kobieta musi być Curie Skłodowską, żeby dostać dwa noble. Albo nauka, albo wychowanie dzieci.
<laughs> Dobrze. Chciałam to załatwić inaczej, wie pan? Chciałam miło. A powiem panu prawdę. Ja jestem barmanką w klubie nocnym. Admirał kojarzy pan?
No to pani sprawa.
A nie kojarzy pan klubu Admirał?
Nie, proszę panią, nie, nie znam takiego klubu. Admirał to, to pewnie ktoś, kto na statku.
A jest pan pewny. Ale jest pan pewny, tak? Jest pan pewny.
Oczywiście.
Hmm. A tu?
No to też ja jestem.
A tu?
Też.
A tu?
Też.
A z kim pan tu jest? Ze swoją żoną?
Nie, to nie jest moja żona. Proszę panią, sama na pewno pani zna, moja żona jest znaną aktorką.
A co mnie obchodzi pana żona? Y Tutaj jest pan ewidentnie z młodą kobietą. I zdradza.
To najprawdopodobniej przyjaciółka żony, proszę panią.
A i przytula pan, całuje pan namiętnie swoją koleżankę, tak? Przyjaciółkę żony?
Proszę panią, to nie pani sprawa.